Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj wtorek, nie, środa dzisiaj. No widzicie, nawet nie wiem jaki dzień tygodnia. Środa, dzisiaj wcześniejszy powrót z pracy. Jest chwila, żeby poganiać. U sąsiada przez chwilę polatały. Akurat żeśmy przyjechali, a już nawet nie widać.
Dużo młodych miał.
Już mu siadły, a przed chwilą jeszcze były w górze. Tak, szybko siadły, nie?
No. Dużo młodych może ma i wiesz, nie chce ich ruszać za mocno.
No ale tam trochę tego towaru miał.
Nie, no to na pewno nie wszystko.
Jedna kupa w górze, druga niżej latała.
To nie wszystko, ma dużo.
Także sąsiad ma ze 400 na pewno.
No, na jesieni się pokaże. Jak się spierzą pewnie.
A te nasze rekreacyjnie.
Ta, one nie, coś nie bardzo w ogóle.
No jak nie były długo ganiane w ogóle.
Ale ani szmaty nie widzą, ani żadnego gwizdu nie słyszą. To wiesz, lekceważą się.
Tylko same z siebie.
Też rekreacyjnie się gania.
No ale pogoda fajna jest, ze 22 stopnie.
Ładnie, ale co z tego?
Przyjemnie, ale rano to mróz był. Szyby skrobane w samochodzie. Minus 3, minus 4 było u nas.
No i dla oni za gorąco dla nich jest. No to trzeba byłoby rano, jak jest zimno.
No o 6.
No, nie, o 6 jeszcze ciemno jest. Prawie ciemno jest.
Tak?
No.
A to już ja to nawet nie zwracam uwagi na godzinę.
Nie, tam wychodziłem, to nie, to za ciemno jeszcze. Zresztą teraz to wiesz, rano nie, słońce wschodzi, to jest niebezpieczne.
No bystre, już kiedyś pod słońce goniliśmy z rana, nie?
No to już wiesz, co to znaczy. <laughs>
Trzy kółka i poszły przed siebie.
A jak ja dawno obcego nie widziałem już. Nie wiem w ogóle, czy tu są obce <laughs> już teraz.
Ty, no w niedzielę pewnie są z bazaru.
O, niebieski chyba dach chyba chce zmienić. Bo już tam widział gołębie. Już sam, o.
Ciągnie go w tamtą stronę.
Tak. Tak, ciągnie go bardzo. No. Nie, jeszcze wrócił.
No ale w końcu poleci do niego.
No ale to już taki jest, wiesz, prawie wypierzony huczek, to nie powinien usiąść.
No, spragnione są zieleniny. Trawa jest zamiast... Nie będę kosił, to niech zjedzą. <laughs> By mnie wyręczyli trochę.
Tak.
Jeszcze im brakuje do spierzenia.
Ale oj, w ziemi grzebią to, co kret wykopał.
No, ale to mają co pozbierać.
No, wyżerają to z ziemi. Te gliny pewnie tam wysypał trochę.
No, to wszystko pomieszane jest, a gołąb se zawsze coś znajdzie. Jeszcze jest tego tatałajstwa.
No, trochę ich masz, tych
Jeszcze jest. Jeszcze nie chcą wychodzić.
Budapesztów masz trochę.
Z budy do budy tam przelatują. Żałobnik jeszcze ma ze 4 pióra do spierzenia w skrzydłach.
O, winogronka.
Nie, zielone są. Jeszcze zielone są.
Ale próbowałem teraz, to kwas.
Kwas jeszcze nie tak.
Sporo jest tych winogron tutaj.
Nie, no wino będzie, tylko czy dojrzeją, czy zdążą dojrzeć. Jak przyjdzie mróz, to będzie kicha, bo dużo kiści zielonych jest całkowicie.
No. No ale winogrona jest dużo.
Jakoś niby lato ładne, a nie bardzo dojrzewają.
Tutaj też.
Tam dalej na siatce przecież ile tego, tam dalej jest na siatce też, tutaj jest.
Tak.
Będzie co zbierać.
Tam głębiej trzeba włazić, też zarosło. Na razie nie ma dojścia, ale to jest tego winogrona.
Ale jest, wino się zrobi. To marne takie, ale
No, na wino wystarczy, żeby było.
O, następny sąsiad zgonił. O!
Tam daleko.
No. Proszę bardzo, jak zasuwają. No to już chłopaki zaczynają podganiać, bo ja już dawno nie widziałem, żeby ganiali. O, proszę bardzo, też sporo gania.
No.
Dobrze idą.
Zaraz sąsiad zgoni tutaj.
Nie, już nie zgoni.
Myślisz, że nie?
Już podgonił raz, to po co ganiać? No i już są prawie nad nim. Ale już, ale te to wysoko poszły. Ładnie. Ładnie idą.
No. I tam górą jeden się oderwał.
Dobrze mu chodzą. Proszę bardzo, już nad sąsiadem są. Sąsiad na podwórku i nie widzi. No teraz rozpierzone są, to jakby dogonił, to by, no wynik był.
No coś by złapał na pewno.
Wynik byłby.
No ale ładnie poleciały do góry.
Chyba będę musiał szmatę zmienić.
<laughs> Mówisz?
Na dłuższą trochę. <laughs>
No to widać, chłopaki zaczynają ganiać powoli.
No to widocznie ja nie widzę. No. Nie, dobrze mu chodzą.
No już dawno nic się nie działo u sąsiadów. Nic nie było widać ich przez długi czas. Oj.
Albo ja nie patrzyłem.
Gdzie one? Tutaj.
Ale tu ich prawie nie widać, bo te chmurki takie białe są.
Tak patrzę w kamerze, czy widać, ale dopiero jak się przewijają, to wtedy.
Tak.
Tak tuż nad drzewami są. Na środku. No i ładnie w kupie chodzą. No ale już schodzą do dołu.
No wiesz, długo nie będziesz, bo jeszcze gorąco jest, niespierzone, ale jeszcze miesiąc czasu, no to będą fikać ładnie. Te też jeszcze z miesiąc, jak nie będą chodziły, to
Mówisz?
2 kilometry ich czeka dystans. Nie jest dużo. Powinni wszystkie przyjść. Chodzą już 2 lata gołębie, to wszystkie powinni przyjść całą kupą.
No okolice znają.
No.
Nie przylecą, to przyjdą na piechotę. No i tak, panowie. My se chwilę jeszcze posiedzimy, mamy trochę roboty do zrobienia. Taki niech polatają.
Niech sobie spacerują.
Tak, bo weekend deszczowy się zapowiada, to dachu pewnie nie zobaczą w deszczu.
Raczej nie.
Się utytłają tylko.
Młody weszwanczyk już prawie spierzony. Zobaczymy, czy do sąsiada będzie chodził.
Wszystko się okaże w najbliższym czasie.
No jak szmaty dostaną, to wiesz. Jeszcze Jasio przyjdzie, to do sąsiada do ścinki pójdą.
No Jasio już lada dzień zacznie latać.
Ile weszwanczyków jest, tyle u niego zostanie. <laughs> Czy tam te wylociaczki młode. Pewnie tak będzie. Tam taką chmarę ma to.
No coś, na pewno połapie tobie. No dobra, panowie, będzie czas na następne nagrywanie, to też się pokażemy lada dzień. Trzymajcie się.